Nie gram
Jestem na Iraku.
Myślałem, że będzie rewanż znowu. Irak na Włoszy kontra UK.
Nie, teraz będzie trudniej.
Nie. <laughs> Aha.
No, polonizowałem z tym, ale.
Dobra, idę do mojego teamu.
A, dobra.
Bo będzie polonizował, dobra, to się bijemy.
Dobra, Frodo, pamiętasz plan, jaki ci wczoraj mówiłem?
Tak mniej więcej, że robisz desant.
Zmiana planów, nie robię na Nową Zelandię, tylko robię na gumę, to się przyda coś dla całej drużyny.
Czekaj, ty robisz Węgrami desant na gumę.
Tak, z Etiopii.
Dobra, dobra.
Potrzebuję trzech, potrzebuję, żeby któryś z was mi dał dominację. Ale słuchaj mnie, to jest akurat mądra strategia, po gumy nie będą mieli, a my będziemy mieli.
Musimy zrobić kilka tych, musimy od razu speedrunować passive defense'a, żeby mieć kolejnego agenta.
Można.
Niemiec?
No.
Co?
Zrobisz scout plane?
Czekaj, a mamy kamerę? Mamy kamerę, no to możemy w sobie.
Kamerę i zbiorniki, tam jeszcze non-strategic.
Oby nie zdech, jeszcze raz kliknij.
Kamerę I non-strategic materials usage chciałeś.
A później klikniemy.
Tak, i dwa zbiorniki chyba jeszcze zmieścisz.
Chcesz na coś wydawać na razie siłę polityczną, jak zrobimy war economy?
Się wydałem na doradcę wydałem. Żeby coś.
Kurwa, to?
Co?
Wojna z Gdańskiem.
No.
O, Dodajcie ich do frakcji, mówią.
A lol.
Mogę? Nie mogę.
Ale on teraz pozwolił temu UK odblokować drzewko.
Ile trzeba procent na kolaba?
Nie. Akurat nie,
Bo nie
Tak, The Shadow Scheme.
UK potrzebuje
The Shadow Scheme.
No 5%.
Kreator, ile trzeba procent na kolaba? 45?
Nie, 50.
I cel, jaki cel, wariacie? Kastracie.
Cel, ten Condor Legion.
Autarkię, nieważne.
Co Talion?
Nie, bo ja zawsze szłem w free trade, a my mamy autarkię przecież. Geniusz.
UK ma 8 w samoloty, 7 w guny, 17 w capital shipy, 2 w screen, 0 w konwoje. Jest na partial mode.
Nie no, Kapitole, byczku, tak się przydadzą Kapitole na UK-u.
No ciekawe, z czym będzie walczyć, jestem ciekawy.
Tak się przydadzą, to jest taki play, nie?
Moją flotą chyba będą się napieprzać węgierską.
Będą się napieprzać z rumuńską flotą rzeczną.
Capital shipy rosną na UK-u. Kurwa.
<laughs> Ja nie mogę!
19 jest teraz, z 18 na 19 przeskoczyło.
Ale Puzon, czego ty się spodziewasz? Tam Gregar Madon, on nie patrzył, mu tabelka powiedziała na przykład, że na Sowiecie ma robić heavy tanki, znaczy heavy tank destroyery, kiedy Niemiec robi piechotę, tak?
No tak, no nie? No, A to tak nie działa?
No nie. A no, ty, bez kitu. Oż!
Przecież Heavy Tank Destroyer to na piechotę jest, no sama nazwa mówi.
Ty już badasz te karabiny.
Tak.
KK.
Frodo, kreatorka, wpuścisz mnie? UW? A tu lagowałem, bo mi się zaczął Daisy pobierać. Jak poszedłem od komputera. Już mnie nie laguje.
Teraz się nie wpuścimy, bo jest wojna w Hiszpanii.
A, no dobra, no dobra. To idę Bartiego wyzywać.
Totalna Sigma, totalna Sigma.
UK ma 16 w Kapitole.
<clears throat> Ja nie mogę.
Jednego w screena, ja nie wiem, co on robi z dwoma dockyardami, bo miał, wiem, ma 19, używa 17. To jest jakieś strategia.
A tak nie chcę nic mówić, ale kiedy Włoch z Niemcem dojeżdżają UK, to tak, no konwojów może braknąć, tak, no. Może to być.
Ej, panowie, zróbmy Sea Liona.
Nie, bo US dołączy do wojny, będzie już totalka w 40.
Nie.
Niemcy, weź licencję na fightery, znaczy na kasy.
No. No.
Nazwę to convert.
Czekaj.
Jak to się nazywa?
Czekaj, już robię, już robię. Dobra, convert się nazywa.
To jest kas, tak?
Tak, to jest kas. Musicie wymienić wszystko, nie? W sensie uzbrojenie.
Kto w ogóle zaczyna?
No, wejdź w ten. Wymieniasz uzbrojenie na heavy machine guny, które wybadałeś.
Admin dał zgodę, Kaszku.
No to niech kurna wbijaj w takim razie.
Bo...
Ty, a ty idź do hosta, a nie do nas.
Dobra, nie krzycz!
Dobra, mam takie skibidi pytanie. Czy Niemiec obstawi mi wojnę z Polską? Dziękuję.
Myślę, że tak.
Dosłownie tam z 6 dywizji chyba wystarczy.
A jo.
Dobra, czekaj, dam ci to. Ty, czekaj, jak dobrze kliknąłem? Poczekaj.
Czekajcie, ja mogę sobie wziąć Słowację?
No to bierz! No właśnie bierz.
Uuu, dzięki, dzięki, ja pierdolę!
Czekaj.
Konwerta dwójkę trzeba wybadać.
Nie!
Nie od Węgierynek.
Żaden cover dwójka! Inżynier Company, kurna! My nic nie mamy!
Nic nie ściągasz. Panowie, Barty robi heavy tonki, ale spocona tabelka, ja pierdzielę.
O!
Ale zapomniał zrobić, wiecie, czego zapomniał zrobić? Najlepszego fokusu w drzewku Związku Radzieckiego, to się nazywa Expand the Red Fleet, dziękuję.
Ej, nie mogę ostatniej doktrynki wziąć, co nie? Guerrilla Warfare.
Nie, to jest zakazane w
Nie.
Dobrze.
zasadach.
Co ja robię, Boże, ja tu się nie prałem. Co to ma być?
No i ale już przyszedłeś, nie? Jeszcze nie wpuścimy, hopę.
No i zostałeś zamknięty.
No.
Zostałeś zamknięty w magii.
Zamknęliśmy go tam.
Tak jest.
Pierdlu.
Masi!
Co?
Wiesz, co jeszcze możemy zrobić? Możesz podbić Grecję i nam dać nam okupowane terytoria.
Wiesz, co musisz zrobić? Dać więcej w samoloty.
<clears throat> Nie, dobra, Alta Rumina to będzie taka totalna sigma, człowieku. To będzie taka sigma. Ja pierdzielę. Panowie, maleństwo mam, ale piękne maleństwo, czekaj, do Bresa to zaciągnę.
Masz? O kurde!
Mam piękne, mam maleństwo, let's go.
O, robiłem to pomóc.
Dobra, słuchaj mnie, Włoch, ty wchodzisz do wojny od razu?
Nie.
Czy nie? Dobra, to przygotuj później te morza, bo ja się będę desantować na gumę.
On chyba nie może, dopóki Francja nie upadnie. Chyba.
To zajebiście, to ja przygotuję dywizję i tam mi postawisz statki, dobra?
Albo
Wbijaj.
mi się Rusy też pojebały.
Okej.
Dobra, nie wiem.
Dzięki, dzięki, dzięki. Weź od Japońca tego, do King Rightsy.
Czy my mamy samoloty, KreatoRR?
No mamy 600 teraz. Nawet 7, nawet 700, nawet 700.
600, ojej.
Będę mikrował działami kolejowymi w Polsce, ale sigma.
Dobra, dał dwa i lecimy. Wchodzimy w Polaka. Ej, ej, co? Ja wiem Wargola, ale... A, czekaj, albo musimy poczekać, dobra. Teraz.
<laughs> Musi odrzucić.
Teraz Wargola dopiero. No to lecimy.
O Jezus Maria, o Jezus Maria,
Join war.
Chodź.
wyklikałeś to w 15 sekund.
Yes, let's go! A, bo nie mam war supporta.
Dominację mamy.
Niemcy, wpuśćcie mnie do wojny.
Tak.
No bratki to pewnie w szoku, że Rumun ma kurwa railway gun. <laughs>
I tak, wchodzimy na Holandię i wjeżdżamy tam czołgami. Nawet się nie czaimy.
Módl się, żebyś się zrobił pierwszy kolab na Sowieta.
Tylko weź potem nie rób kolejnego, bo
Wiem, bo mówiłem ci, że nie.
gospodarka klęknie, <laughs> tak jakby, kurna. Gospodarka nam kurna klęknie, jak to zrobisz.
Panowie, mam trzeciego, mam trzeci, mam trzeci, mam trzeci, do Francji jedzie. <laughs> Trzeci railway gun.
Dobra.
No, oczywiście.
Ale on też nie ma, by musiał chyba z Syjamu.
Ej, ja przyjebiłem Maginota bez perka do przebijania fortów, co jest?
A, dobra, poczekaj.
Ale to nie potrzebujesz tego perka, to
Poczekaj,
A oni mogą zaanektować tego Siam.
są heavy tanki.
No bo to sobie wbijam perki.
Liczę, że tam bot nic ja, bo ci Marinsi
Wiem.
Możesz zrobić desant na to i na to, stary.
nie będą lecieli. Tak, robię, robię, robię.
Od razu.
Ciekawi mnie, co Garmadon teraz robi.
Czyli potrzebujesz tu, tu, tu
O, mogę to perka wziąć.
Jest, kolab się udał!
i tu, tak?
Tu i tu jeszcze, patrz, tu jest jeszcze to morze, bo tu chcę na Ceylon.
Ej, tak, nie rób kolejnego kolaba, bo nasza gospodarka klęknie.
Okej. Okej, dobra, jest.
No mówię ci, że nie będę robił, chłopie. Mówię, że się cieszę tylko, że mi się udało na Sowiecie zrobić.
Tylko ci przypominam o tym, że...
O,
Ale nie, luz, są francuskie dywizje, on nic nie zrobił.
No dobra.
Ja tak w gadki popuściłem przez chwilę, oje.
Nie pal się. Spokojnie, odbijem.
Ja za tydzień jestem gotowy na ten. Jak tam Włoch kiedy będziesz mógł, to po prostu to odpowiem.
Okej.
Luz. Ale weźcie mi to nie jeździ, zajmij się tą Belgią swoją.
O.
Stawisz Vichy France. Teraz.
Ej, nie, bo.
Czekaj, bo kara na złoto.
Chcecie się bić w Afryce?
My?
Bo jest rozbudowana kompletnie.
Ja chcę w Afryce migrować.
Możemy.
Ja chcę.
Włoch kiedy tam gotowy, to pamiętaj, żeby wydać wsparcie desantu i będzie zajebiście.
No jest na konwoj ready.
Dobra, może być, może być, bardzo, bardzo dobry.
Dobra. Ja tam kreator wyślę dywizję.
Już nie wystarczy. Czekaj, kurde, już tak. Nie pal się!
Ale no co?
Uuu, Niemiec Sigma, dziękuję za war supporta, dziękuję za war supporta.
No, też się przydał, bardzo dobro, bo to.
Ej, pomóżcie, pomóżcie, bo zatopią mnie tutaj. Wystawcie... A, kurwa. Włoch, weź wystaw jakieś kasy, żeby to do tego
Ale mnie w wojnie nie ma!
Skakuj, pamiętaj o flocie!
Ale czekaj, wystawię najpierw te naval bombery.
Zapomniałem, kurwa. Straciłem jedno działo kolejowe, panowie. Ale spokojnie, więcej bagisów się zaraz zrobi.
<laughs> Więcej gówna się respi, uhu!
To co, to ja dołączam?
Tak, i lecimy.
Mamy 700 samolotów.
Wiem, ale kurna gumy nie mamy, cholera.
Pamiętajcie, żeby ten Eastern Med zablokować.
Właśnie wiem. Dobra, to zablokuję od razu.
Mister Medo, bo to jest Czekaj, ja tylko zrobię tego.
A, dobra. India.
Walnę sobie Norwegię. Na szybko.
Jesteś gotowy, ta, z tym desantem?
To mam net le... Czekaj, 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 czekaj.
Niemiec, wystaw tu trochę samolotów, bo boję się, że oni będą z tego.
Ale Są myśliwców.
Myśliwców, bo oni chyba będą mieć...
Gotowy
Będą próbować mnie niszczyć.
Central Meda? Czy na
Ta. No tu, po prostu wystaw tu myśliwce i ja będę bombić ich submariny na Central Medzie. Dobra, Węgier, jesteś gotowy, tak?
Jestem gotowy!
Są kasy Central
Płynie, płyną, płyną.
Płynie, płyną.
Czy są kasy? Na Central Medzie.
Bo wszystkie submariny brytyjskie właśnie lecą pod wodę. Patrz na to. Stary, ale to będzie taki konwert po prostu, nie?
Rób desant na Narwik od razu z jakimś jednym.
O, mają tu dywizję.
Maciej zrobił masmoba? Czy poszedł w czołgi?
Dobra, ja batalion ja już wysyłam czołgi do tego, do Mesyny, to są tam możesz.
Ja będę mikrował.
Ja im niszczę ja im niszczę 1, 2 do 18, dawaj.
Właśnie próbuję. Ja tracę 18, stary, on ma chyba wszystko na interception, wiesz? Tylko wchodźcie tu już, bo ja buduję tu porty i za chwilę okaże się, że buduję.
Jak to Maciej nie robi wielkich czołgów? Jak to możliwe?
Ej, czekaj, czekaj, ja oddam Włochowi to. Albo nie, bo kurwa nie mam tego.
Dobra, nie ma sensu, żeby atakował.
Jarnek by się nam planning nie nabija.
Statki tu są, uważaj. Włoch, uważaj, statki tu przysłali.
Jarnek by się nam planning nie nabijał, albo mi się wydaje.
Gdzie?
No, nawet, kurwa, planu nie
Możesz zbudować tutaj mi ten? O, jest lotnisko. Dawaj,
Dawaj tanki tam wszystkie.
Weź to potem.
Fightery.
Ja pierdolę.
Wow.
Trzy dywizje węgierskie. O,
Totalne sigmy, nie? Takie totalne sigmy.
dawaj gumę!
Jak kto gra na UK?
German.
Garmadon.
Jak mi tu obstawicie statki, to będzie olej dochodzić i guma.
No Armadon chyba jest gorszy ode mnie.
Czekaj, właśnie robię to, robię to.
Ej, wjeżdżamy zaraz w Main? Pytanie.
Tak, wjeżdżamy.
Tylko że te samoloty lecą chwilę, wiesz?
Dobra, gini.
Nie, chyba akurat Garmadon bez tabelek gra, tak mi się wydaje.
Właściwie
Atakować Alamein,
Właśnie widzę.
panowie. Atakować? Egipt?
No to dobre pytanie.
No dawajcie, no, bo się podejdź no.
Tak, tak.
W sumie why not, ale.
Patrz, jak to klika! Człowieku, ale bestia!
Panie Boże,
Przeszedłeś, przeszedłeś, dobra, lecimy dalej. <laughs> Dobra, my oramy ich, na easy.
Ja pierdolę.
I klikaj, wchodź w lotnisko i tu, peace. Dawaj!
Ja też wejdę, bo... Tragedia.
Ja już podpinam.
Zoveronowaliśmy im dywizję.
Ej, Niemiec, Niemiec, daj mi trade backa, jo, daj USA trade.
Wypierdzielaj.
Błagam, daj trade backa.
A czego nie masz?
Ja czego nie mam wszystkiego.
Klikaj go, klikaj go, klikaj go.
UK nie ma surowców. UK straciła wszystkie, bo wy...
<laughs> Ciekawe, czemu nie ma surowców.
No,
Tu trzeba, tu trzeba, tu trzeba.
To weź tam talią poklikaj, ja to zobaczę.
O jest, jest, jeden z mech, poszedł się rypać. Masi, weź.
23 golda z Norwegii? To samo na Bartiego co wczoraj. Wow, on obstawił się nawet, pato, jaki. Chojrak, obstawił się tu nawet.
<laughs> Włochy z Game Impactem, nie?
No way.
Trzeci do
Dobra, bo oni się w górach okopali.
Po prostu wycofał
No zabij się w końcu.
Albo, on to nic nie da.
God damn it.
A oni będą próbowali mnie
Atakuje przecież na lewo już.
Ej, a co jak Barty wejdzie do Berlina? Co się wtedy dzieje?
Chciałby wejść, ale nie wejdzie.
Patrz, patrz, bo on zrobi coś takiego, że on dzisiaj zrobi desant na Gdańsk dywizjami, które mają 15 speeda.
Nie może zrobić desantu na Gdańsk. Taka ciekawostka, nie może zrobić desantu na Gdańsk.
No nie, i wszystkie zasady podłożone spod spoceńców. Come on, bro. Ej, a da Alion to zrobić comeback?
Nie.
Jakiś sram.
Nie XD.
What the fuck, co ja powiedziałem?
Aha.
Dobrze, bardzo dobrze jest. Wszystko jest pięknie.
Bo klepiemy ich.
Ale atakuj
Dobra, to inne pytanie. Gracie w War Thunder? Potem jak skończycie?
Skończymy.
Ale z planning sobie wbijcie najpierw. I nie macie tu powietrza chyba.
Nie rżnij tak talion jak widzę.
Nie macie powietrza.
No. Każesz mi rżnąć, nie rżnę. Jak nie rżnę, to każesz mi rżnąć. To się zdecyduj w końcu.
Dobra, już tam lecę, czekaj.
Słuchajcie, wam coś powiem, UK to jest jeden wielki żart.
Gdzie?
Wiecie, co oni mają? Oni nie mają fabryk na samoloty zwykłe. Wiecie, co oni robią? Mothershipy w dupę. Pieprzone
No właśnie
Ej, daj tu dominację, Włoch, daj tu dominację tutaj mi. Na tą kratkę, na to może.
Mi się nie chce już tu siedzieć.
Okej.
Dobra, kaczka, i będzie potrzebny, nie przejmuj się.
Stary, pokażę ci coś, nie?
Oj, wszystkie moje linie produkcyjne się zdupiły, bo nie mam surowców na świecie.
We wydupiaj.
Czemu?
<laughs>
Bo UK nie potrafi bić się ze submarinami i jeszcze...
Rosyjskie czołgi, rosyjskie czołgi.
Pa, idealnie jedna kratka, nie?
Co za...
Barty!
W zasięgu.
Czołgi, czołgi!
Barty robi impact! Barty robi impact! Patrzcie na to, ja pierdzielę.
No way, man.
No way.
Desantuję się na Ceylon.
O, Dobre!
Czekaj, ja trochę pomogę.
Jedź, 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 jedź.
Myślę-
Ej, w ogóle moje submariny tu nie mają zasięgu. Jednocześnie topią wszystko. Jak to
No i dobrze.
I
Irackie czołgi
UK pewnie ma 0 kurwa konwoju. I od kogo budemy brać? Od...
Od Węgra, od Węgra.
Dobra, chłopaki.
On ma 400 kumy!
Dobra, ja się zajmę agencją.
Co ty gadasz, serio?
No, ja już... Pa, ja mam ile, patrz, patrz, ile ja mam w powietrzu fabryk. Czej, ja wszystko wsadzam w powietrze, stary.
Gdzie są wasze dywizje piechoty? Ja się pytam.
W Grecji.
Właśnie.
Ale... Czekaj, ja to sobie obstawię pięcioma dywizjami i już.
Bo ja sam to za mało, wiecie o tym, nie? Wiecie? No.
Idę.
Jest.
Spokojnie, idą Węgrzy.
Są tanki.
O, wylądowałem w Kanadzie, Kanadę wypierdalam z gierki.
Ja pierdolę.
Nie ma chuja.
Czad Węgry, czad Węgry, czad Węgry.
O, to śmiesznie.
Ale w ogóle- A nie, no, jak ty chcesz się wywalić, to będziesz tam chodzić jeden.
Śmieszna sprawa.
Pa, i on teraz dołączą Stany i topimy Stany, nie?
Dobra, Wchodzimy do Bartiego na łeb?
Wszystkim.
No tak, no przydałoby się.
To wiesz Czekaj, ja już tam jadę na ten D-Day śmieszny Garmadona.
No bo czekajcie, bo trzeba
Barty ma... Ten.
Co jest? Barty klika czołgi tego, kreatora, co się dzieje?
Oni mają trzy kafle tych maszyn.
Barty klika, chłopie. Zaraz się zobaczymy, zaraz zobaczymy, czy Barty klika.
Dobra, jak na razie klika, tak? Ja nie chcę się uważać za jakiegoś dobrego matematyka, ale chyba widzę zielone...
Dobra.
Znaczy chyba widzę czerwone bańki. A nie, już zielone.
Dobra, to trzeba zrobić tak. Kurna, Włoch, okej, Włoch, obstawisz mi tam to, wiesz co, no wiesz co, tego typu.
Co kurwa?
No Francja chodziła mi przed nami.
<laughs> Nic nie powiedział.
Ja wiem, że ja gadam totalny głupoty, ale teraz patrzę na front Bartiego.
Nic nie powiedział. No, obstawisz mi tego typu. Aha.
Nie, dobra, chodziło mi o front
Ale patrzcie, tak
samo, Spoko, nie?
Bartiego.
Spoko, ziom. Obstawię ci tego typu.
Chodziło mi o Wiesz jaki.
A jaka... A gdzie jest ta miejscowość?
Pogoda, kurna, co jest w tej Rosji, że zostaje pogoda minus 70?
To jest gruba zima.
Dobra. Wielka flota włoska.
Gruba jebitna zima.
Dobrze, chłopaki.
Co się stało?
I teraz ich dupcie.
Powiem wam, że naprawdę.
Haha, nie Kaszka, nie.
Słuchaj tego, ale nie. Słuchaj, ja nie miałem.
To przez wielkie Włochy! To przez wielkie Włochy!
Flota Japońca, włoska i jeszcze pełno samolotów.
Dobra, udało się.
Ja nie miałem samolotów.
W końcu.
Słuchaj,
Wielkie Włochy!
Dobra, nareszcie kurna się udało.
Tak, no, Bo w dupę pieprzonej UK nie potrafi utrzymać Malai.
I dupimy teraz.
Słuchaj, gumy potrzebowałem, nie miałem gumy cały czas.
Yeah, udało się nareszcie.
A, brawo! Wreszcie, kurwa, Kijów.
Kaszka, ja powiem tak, ja się nie dziwię, bo Garmadon był kurwa na UK, okej.
Tak zrobimy.
Mówię mu, słuchaj tego, ja mówię mu, żeby ogarnął samoloty z torpedami, nie?
Okej.
Na submariny. A on wiesz, co on do mnie mówi? Zamknij się.
Stary, mam 100 fabryk.
Somebody is swamping, nie?
Kaszka, o, Kaszka poszedł.
Kaszka mnie napierdala! Kaszka mnie napierdala kablem USB.
Mam 100 po prostu fabryk na fighterach, nie?
Ej, panowie, dywizja Amerykańca biją mi 12 softa. Co zrobić z tym faktem?
Nie wiem, zabić się.
Spójrz, ile ja mam. Ja 5 fabryk.
Okej, idę to zrobić.
O, Kaszka mi temat
No ja wiem, że ty nic nie możesz zrobić, stary. <laughs> Bo ja cię topię wszędzie submarinami.
Nie, że mnie topisz.
No ale no wiem, no nie masz jeszcze gumy.
Po prostu nie.
Ojej.
Ja nie mogę tradować i ja dopiero zaczynam produkcję.
Ale nie, Węgier MVP z tym pomysłem, nie?
Ej, panowie, a to...
Nie, czekaj, dam ci tam 1000 kasów na CTT, nie? Wtedy się będzie
Ej, panowie, a u was to jest taka alternatywna rzeczywistość, co by się stało, jakby Hermann Göring nie decydował każdą operacją niemiecką?
No.
To jest alternatywna rzeczywistość?
I na
Zbudujcie mi lotnisko, zbudujcie mi lotnisko.
Ryga upada!
W sensie ja mam zero fabryk pracujących, więc tak średnio.
Mhm, to ja muszę poczekać, aż mi przyjdą, wiesz?
Ej. Możecie wyłączyć na razie submariny na
Nie, pierdol się.
Błagam.
<laughs> To są wszystkie moje submariny, stary.
Ale to ja nie mogę nic wysłać do UK, bo już moje wszystkie jednostki mają zero strength w
No o to chodzi. <laughs> O to chodzi właśnie.
Oj. Moja produkcja statków jest od pół roku. Same konwoje, czemu? Bo jak gadali do mnie, że mam dołączyć do wojny, a ja usłyszałem, że ty topisz wszystko, to ja po prostu nie, hell, no, nie bawię się w nic, bo ja wiem, że to nic już nie da, nie? Jesteśmy ugotowani.
Wyjście mi stąd.
Stąd.
Z samolotami.
Za samolotami, dobra. Już, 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 już.
Macie 1600 kasów.
Zawaliście. Teraz tak, teraz można żyć. No i teraz można żyć. 1600 kasów nad Ukrainą. To bierzemy czołgi i tak.
No i pist.
Teraz robimy tak.
Tak, czołg wbija.
No i teraz ich jebiecie, teraz ich jebiecie.
Nareszcie.
Jakiegoś generała.
Snikuje się, snikuje się, snikuje się!
Dawaj. <laughs> Dawaj. Jedziesz.
Okej, masz nawet
No co za... No Barty!
Pauzujcie to, no bo on wie, że ja tu atakuję, no.
Nie mogę, bo on zatrzymał debil.
Nie przepcham tego, nie ma szans, nie
Gomel, dobra, czekaj, jedziemy dalej. Pilnuj to, pilnuj to, błagam cię, błagam cię.
Wiesz co? Nie, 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 nie atakuję.
O kurde, ej, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to!
O, bardzo dobrze. O, pięknie, pięknie!
Oj, oj, oj.
Ej, chyba Leningrad idę pchać, dajcie samoloty nad Leningrad.
Dobra, i teraz możemy się bić. Ej, co? Czekaj, co?
Te desanty niektóre.
Co tu się stało?
Leningrad się wypierdala.
Jakiś inny VC?
Basti, Weź to zajmij te Free France wszystkie.
to nieźle.
Dobra?
Aha, bo oni się teraz zrespili.
No.
Oh my god.
A nie, to się nie uda, bo on ma tu jeszcze więcej tanków.
Uda się, pa, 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 pana to, pana to, pana to.
Uda się, co jeszcze? Przecież się nie uda.
Uda się.
Bo widzę, a no, mówiłem, że się nie uda.
Czołgi, czołgi tu się wypierdolą, złap ktoś tu. Tu, tu, tu. Dwa czołgi.
Nie.
Góra, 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 góra.
Góra?
Góra, góra, super góra.
O!
Okrążenie, zobacz kreator.
Widzę, wbijam tam. Oj, oj, oj! 30 dywizji Bartiego gryzie piach. Okej.
Dobra, dwa czołgi się idą jebać. Panowie, flota jest na La Manchu, może być D-Day. Ej, kurwa, Luksemburg, Luksemburg, panowie, co wy kurwa?
No i się wycofał.
Minorki, możecie pobudować lotniska w Francji, bo są leciutki
Dobra, 7 dywizji Bartiego kolejne gryzie piasek.
No, daję tutaj.
Dobra, lewa, bije się o Kursk z Bartim. Taka ciekawostka.
Nie będzie Węgier.
14 na 14, Lastenda jedno, Lastenda, Barty napierdala Lastenda na piechotę.
Zobaczcie streamka, zobaczcie streamka.
O! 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 Pato, pato, pato! Pato, chłopie!
Nice.
Patrz, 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 no, patrz orzeł, patrz orzeł!
O, zobacz.
O! O! A ma maszt, a ma maszt!
Przestań klikać tułę, przestań klikać tułę.
Możecie, tutaj też możecie iść. Tu Węgier. Tu i tu.
Idę, idę, idę.
Ej, kasy tu daj.
Chodź, głęboko.
Daj tu kasy.
Czekaj, bo designuję samolot, wiesz?
Pitujcie to, pitujcie.
Dawać, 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 dawać!
Nie uda się.
Coś tych śmieci.
Nie uda się.
Tutaj! Takie musimy zrobić. Dawaj, Węgier!
A, napierdalam.
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę, nie. Kolejne epickie zwycięstwo Bartiego. Klasiker.
Patrz, patrz, pato, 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 pato.
Dawaj.
O, tu dwa czołgi są, dwa czołgi.
14, 14!
Wchodźcie tu.
Jadę. Czekaj, jadę. O! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Ja pierdzielę.
Jakie mikro od strony naszych przyjaciół.
O kurde, D-Day, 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 D-Day.
Dobra, Talion, lecimy czołgami, tak?
D-Day.
No to jeszcze biegnę czołgami, poczekaj. Pieprzy niż do ZRR, Barty i tak
Dobra.
Dajcie licencję.
upadł.
Nie dajcie.
Tak.
Musi najebać sobie tak najszybciej.
Szybko, trzeba pod górki Stalingrad.
Panowie, lotnictwo, lotnictwo na D-Day. Lotnictwo na D-Day.
Bend over.
Masi, nie trenuj tych dywizji.
Trenujesz dywizję, bo...
Bend over.
Włoch, trenujesz dywizję.
Słuchajcie.
Oho, trenuję dywizję na froncie.
Właśnie widzę, nie? Ja nie wiem, o co chodzi, nie?
Pik, pik.
Surrender, however try. Dobra, czekaj, bo nie wiem, co się dzieje. Lecę nawalić kaszce na mordę, poczekaj. Co on tu próbuje, HP?
Stalingrad.
On tutaj wpuścił powietrze.
Właśnie walę
A no tak, przecież lepiej zrobić czołgi na Ameryce niż kurwa
Oj, oj, oj. Czekaj, bo walę kaszkę na mordę i to ostro, co to się stało?
24, łapcie, pilnuj to, pilnuj to, pilnuj to!
Ja pierdzielę, Ale on jest ułomny, co tu się stało?
Ameryka.
Co tu się stało? To niezły D-Day, chłopie! Jak czarta! Patrz, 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 patrz! Patrz, co się zostanie, chłopie!
Ja! Wchodzimy tutaj!
Łapcie, łapcie.
Patrz,
I konwoj rajduj ktoś! A nie, bo kurwa mam tu całą flotę.
Patrz, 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 co się zostanie!
Ja konwój rajduję.
Jest, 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 jest.
Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, patrz! Czekaj. Czekaj.
Wracam ci z walki.
Jest! Jest!
Mamy to, mamy to, mamy to!
Ja pierdzielę!
Jezu, D-Day!
O, kap, kap.
Kap, jeszcze Sowieta.
Ja pierdzielę!
GG!
GG. Jeszcze do synka dostałem.